Cześć, z tej strony Damian z kanału o czołgach. W tym materiale temat, który z pozytywnego szoku przeszedł w rozpaczliwe zażenowanie, czyli co stało się z prototypem polskiego czołgu PL-01, który istniał, ale nie istniał. Zapraszam do oglądania. Może niektórzy widzieli, może nie, ale część z Was pewnie słyszała o cudownej polskiej konstrukcji. Konstrukcji rewolucyjnej, opracowanej od początku do końca w naszym kraju, mającej budzić grozę w sercach wroga, czyli PL-01 Concept. W późniejszej części odcinka wyjaśnię jeszcze, dlaczego miałoby to być czołg widmo, czyli parę słów o jego niewidzialności. Projekt tego cuda został opracowany przez Gliwicki Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Urządzeń Mechanicznych OBRUM we współpracą z brytyjskim koncernem BAE Systems, trudzącym się przede wszystkim w przemyśle zbrojeniowym. Po raz pierwszy niespodziewanie pojawił się na polskim Międzynarodowym Salonie Przemysłu Zbrojeniowego na targach MSPO 2 września 2013 roku w Kielcach. Na pierwszy rzut oka nowoczesna sylwetka i współczesne rozwiązania z pola walki, jak aktywny system ochrony, nowoczesny pancerz i bezzałogowa wieża, o czym dokładniej powiem za chwilę. Zanim przejdę do problemu, zajrzyjmy do środka naszego czołgu, który, jak informuje producent, jest nie tyle czołgiem, co pojazdem wsparcia piechoty. Pojazd dysponuje uzbrojeniem głównym w postaci stabilizowanej 120 mm armaty gładkolufowej w standardzie NATO lub działa kalibru 105 mm z kątem opuszczania 10 stopni i podnoszenia 20 stopni, wyposażonego w system automatycznego ładowania zasilany z 16-nabojowego magazynu amunicji w tylnej części wieży. Takie połączenie miałoby wyciągać szybkostrzelność rzędu ponad 6 pocisków na minutę. Łączna liczba pocisków w czołgu wynosi 45 sztuk, natomiast pozostałe 29 składowanych jest w kadłubie. Dodatkowe uzbrojenie do dyspozycji załogi miały stanowić sprzężony z działem karabin maszynowy UKM 2000C polskiej produkcji kalibru 7,62 o łącznym zapasie amunicji równym 1000 naboi oraz bezzałogowy moduł uzbrojenia ZSMU na wieży złożony z karabinu maszynowego WKMB kalibru 12,7 mm z zapasem 750 naboi. Ale opcjonalnie zamiast karabinu można zainstalować tam automatyczny granatnik GA kalibru 40 mm z zapasem 400 sztuk naboi. Wspomniałem wcześniej o aktywnym systemie obrony i nie do końca wiadomo, co by to miało być, ale na podstawie filmu pokazowego można domniemywać, że byłoby to coś działającego na podobnej zasadzie co amerykański APS Iron Fist. APS współpracuje z czterema płaskimi antenami radarowymi, jak i z głowicami wykrywającymi opromieniowanie pojazdu wiązką lasera. Te otwory z tyłu wieży po jej bokach to oczywiście wyrzutnie granatów dymnych. Dowódca miał dysponować panoramicznymi przyrządami obserwacyjnymi oraz celowniczymi z kanałem dziennym i nocnym, zapewniającymi 360-stopniowe pole obserwacji oraz kanały termowizyjne trzeciej generacji. Obraz zostanie wyświetlony na wielofunkcyjnych ekranach wewnątrz pojazdu.
Zastosowane miały być również systemy rozpoznania wróg-przyjaciel oraz SKO umożliwiające śledzenie i wykrywanie celów. Czołgi załoga miały być chronione nowoczesnym modułowym pancerzem kompozytowym, jak podaje producent, wykorzystującym połączenie ceramiki balistycznej i ardamitu. Natomiast rozważało się zastosowanie stopów tytanu, a niektóre głosy mówią o zastosowaniu zubożonego uranu, ale nie znalazłem potwierdzenia dla tej informacji. Jak podaje Obrum, pancerz miał pochłaniać fale radiowe, dodatkowo pakiety opancerzenia miały zapewniać lepszą ochronę przeciwko głowicom kumulacyjnym, a także istnieje możliwość wyposażenia pojazdów w moduły przeciwminowe. Dodatkowo anglojęzyczne źródła podają, że stanowiska załogi miały pochłaniać wstrząsy wywołane w wyniku eksplozji ładunków wybuchowych. W razie potrzeby załoga może dać nogę włazem umieszczonym w tylnej części wieży kadłuba, trochę jak w Merkawie 4. Ciekawostką wewnątrz pojazdu ma być fakt zastosowania bezzałogowej wieży, jak w rosyjskim czołgu T-14 Armata, co oznacza, że cała załoga składająca się z trzech osób, dowódca, działonowy i kierowca, ulokowana miała być w izolowanej kapsule w kadłubie, co dodatkowo wpływało na ewentualną żywotność. Nasza konstrukcja miała mierzyć niecałe 4 metry szerokości i 7 metrów długości i osiągnąć wagę do nawet 35 ton, uwzględniając dodatkowe opancerzenie. Zastosowanie silnika diesla o mocy 950 koni mechanicznych zapewniającym prędkość do 70 km na godzinę, a pojazd miał mieć możliwość pokonywania przeszkód wodnych do nawet 5 metrów głębokości, pod warunkiem zainstalowania specjalnych rur doprowadzających powietrze. No to teraz najciekawszy temat, bo czołg miał być niewidzialny, o czym informowało w jego nazwie wyrażenie stealth, czyli niewidzialny, niewykrywalny. No i o co biega? Termin odnosi się do zastosowania w pancerzu systemu aktywnego kamuflażu termicznego, co oznacza, że pojazd automatycznie dostosowuje swoją temperaturę do otoczenia, co w teorii miało sprawić, że będzie on niewykrywalny dla kanałów termowizyjnych. Ale czy jest to najlepsze rozwiązanie? No nie do końca. Są znacznie lepsze sposoby na ukrycie pojazdu i załogi przed termowizją, na przykład pasty pochłaniające nawet 95% promieniowania podczerwonego dla żołnierzy, jak radziecka pasta Tuman R lub systemy kamuflażu multispektralnego działającego niemal tak samo, tylko stosowanego na pojazdach, jak na przykład brytyjski MCS lub szwedzki kamuflaż Barracuda. No i zapowiadało się super. Realizacja projektu miała przypaść na rok 2022, w 2016 miał powstać prototyp. A cały problem polega na tym, że ten czołg nigdy nie istniał. To, co widzieliśmy, to była jedynie makieta. Jeżdżący model w skali 1:1 ze sprawnym układem napędowym i to tyle. Kadłub i wieża były zupełnie niefunkcjonalne, o dziale nie wspomnę. Projekt nowego czołgu dla polskiej armii skończył się kolejnymi modernizacjami tych cholernych T-72, od których zbrojeniówka z jakiegoś powodu nie potrafi się uwolnić. Nie mówię, że czołg T-72 to zła konstrukcja, bo była dobra. Była w latach 70., no ale to inny temat, powiem o tym w filmie o cudownych polskich czołgach. Czy PL-01 Concept miał szansę na konkurowanie z innymi współczesnymi czołgami, jak na przykład M1A2 Abrams, Merkava 4 czy Challenger 2?
Ciężko odpowiedzieć, bo nigdy się tego nie dowiemy. Natomiast jeżeli powstałaby maszyna odpowiadająca tym specyfikacjom i jakością dorównującą na przykład polskim bojowym wozom piechoty Borsuk, myślę, że taki czołg mógłby coś podziałać, chociaż pozostaje jeszcze kwestia skutecznej grubości pancerza, a o tej wiele nie wiadomo, chociaż można się domyślać, że zastosowanie pancerza ceramiczno-ardamitowego może sugerować ochronę przed głowicami kumulacyjnymi i niektórymi penetratorami kinetycznymi. Nikt do końca nie wie, jaki sens miało ukazanie tego czołgu i zrobienie z niego sensacji, bo na jego produkcję nie ma ani perspektyw, ani pieniędzy, a szkoda, bo zapowiadało się obiecująco przez pierwsze parę dni, a posiadanie własnej konstrukcji byłoby dobrym rozwiązaniem. Jeszcze na koniec dopomnę, że pancerz według zapewnień producenta miał pochłaniać promieniowanie fal radiowych. No i to tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, zachęcam do recenzji i subskrypcji. Trzymajcie się i cześć.